Cześć, witajcie w nowym vlogu. Jesteśmy w Bydgoszczy. Budynek za mną to jest stary hotel, który już nie istnieje. Czekajcie, tu chyba mam patrzeć, bo nagrywam, wiecie, telefonem. Który nie istnieje, ale przyszliśmy zobaczyć tutaj z ciekawości, dlatego że jest to hotel, w którym zapadła decyzja o założeniu kanału Misia i ja. Dlatego jest taki, wiecie, dla nas, no właśnie, budynek sentymentalny. Ten hotel już tutaj nie istnieje. Coś tutaj działa wprawdzie, ale szczerze powiem, nie wiem co. Ale taki sentyment. No i tutaj idziemy, idziemy ulicą Gdańską. Doszliśmy do praktycznie końca tej ulicy i na tej ulicy jest jeszcze ten budynek, w którym był ten hotel. Ale tak jak mówię, sentyment związany jest z tym, że tutaj zaczęła się, jakby zaczęło się życie kanału Misia i ja. Dlatego <laughs> przyszliśmy tutaj. Marek, jak ty?
Ja słuchajcie, z tym miejscem nie żebym był związany, ale wiecie, tak idziemy, mówię, popatrzcie, tu są okna w tego pokoju, gdzie mieszkaliśmy wtedy, a z tego miejsca wysyłałem pierwszy filmik na kanał, znaczy tą zapowiedź kanału, którą nagrywaliśmy przy Brdzie? Dobrze mówię, dobrze mówię.
Tak, gdzie? Dobra.
Także no widzicie, tak niekiedy się życie toczy, że człowiek wraca na stare śmieci.
A teraz idziesz, przepraszam.
4 lata temu były ostatnie moje wakacje szkolne w tym miejscu, czyli w Bydgoszczy, powiem tak. Potem nas długo nie było, była przerwa czteroletnia, no i teraz po 4 latach wróciliśmy znowu do Bydgoszczy. Prawdopodobnie za rok tu nie przyjedziemy, pojedziemy gdzie indziej, ale może za jakieś 2-3 lata znowu wrócimy. I powiem wam, że Bydgoszcz się bardzo, bardzo zmieniła na plus. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Niektóre rzeczy się jakby poznikały, te brzydkie, a te wszystkie ładne się pojawiły.
Tak ładnie. A tam widać ładnie.
Co mówisz, bo nie chyba cię nie słychać.
Takie, no, że ta woda tutaj jest bardzo czysta.
Naprawdę, słuchajcie, to jest tak woda czysta jak w strumykach górskich. Dlatego tu nie widać w kamerze, ale oko dostrzeże.
Akurat tego nie widać, nie? Ale my jesteśmy w takim miejscu, które nazywa się Bydgoską Wenecją, coś takiego.
No.
Tutaj wokół tej rzeki. Ja nie wiem, czy to jest konkretnie Brda, czy Młynówka jakoś, bo ona opływa właśnie tę Wyspę Młyńską. Ale tutaj się mi wybaczą pewnie, że jeżeli się mylę. I to jest, akurat jesteśmy po pierogach, a zaraz wam wrzucę wczorajsze chyba te pierogi, bo dzisiaj się nie nagrało, także będziecie mieć za chwilę wczorajsze, więc będę inaczej ubrana, ale nieważne, jest to piękne miejsce, Wyspa Młyńska, skąd dochodzi do nas gwar, szum, no tam się dużo dzieje, wiecie, no spotkania, spacery, dzieci, rodzinne różne imprezy.
Znaczy to jest chyba takie miejsce, momencik, muszę się pokazać. To jest chyba takie miejsce spotkań bydgoszczan.
Tak, bardzo fajnie to jest wszystko tam, że tak powiem, zaaranżowane.
Dobrze powiedziałem. Ale bardzo, no właśnie się bardzo zmieniło.
Zaraz Wam pokażę. Pójdziemy jeszcze na taką widokową platformę.
No.
No i pięknie tu spacerujemy sobie, no.
Jeżeli chodzi, słuchajcie, o pierogi, to wpadajcie na TikToka, tam zobaczycie. Marzena oczywiście pierogów nie wiem, czy wybrała, czy nie, to zobaczycie. Ale pierogi są rewelacyjne. Tu na Wyspie Młyńskiej jest pierogarnia. Taka sama też jest w Toruniu.
No to nie jest na Wyspie Młyńskiej, no to jest...
Dobra, przy Wyspie Młyńskiej, żeby nie było, wiecie, ale ja to mam zawsze takie skróty myślowe, taki już jestem.
A propos tego, że w Bydgoszczy dużo zmian, to jeszcze Wam powiem, że tutaj jest taki stara kamienica, która tak, ma być przerobiona na piękne lofty, także...
To jest farbiarnia stara. Ale tu już miał być hotel Hampton by Hilton, ale nic z tego nie wyszło, więc będzie podobno będą mieszkania.
Tak, ale nie wyszło.
No, jest taki plan.
Będzie coś innego, także za 4 lata jak wpadniemy, może będzie gotowe.
Może. Ale to ładnie to wygląda w kadrze, powiem ci.
Tak?
Mhm.
Fajnie, no i na żywo też. <laughs> No to czas na platformę widokową. Zobaczymy Wyspę Młyńską z wysokości.
Zmienioną. Albo odnowioną może tak.
Zmienioną, tak. Dla nas zmienioną, bo ona, no nie byliśmy tu 4 lata, to wiecie już. No i rzeczywiście jest duża zmiana. No i co tutaj wybrać? Trafiliśmy do Starego Młyna.
Jak zawsze?
Zawsze tu przychodzimy, jak jesteśmy w Bydgoszczy. I powiem Wam, że lubimy to miejsce, bo można tutaj smacznie zjeść. Wybraliśmy pierogi, ale pierogi gotowane. Tutaj też można, wiecie, wybrać sobie pierogi z pieca. Ja dodatkowo wzięłam sobie pajdę chleba ze smalcem. Spróbujemy. No i tradycyjnie musi być jakaś zupa. Uwielbiam zupy. Tym razem padło na pomidorową. Także czekamy. Już w brzuszku burczy. No, obiadokolacja, 18:30. O właśnie, mówisz, masz, proszę.
Mówisz, masz.
No to smacznego. O.
Przystawka i pajda.
A, bo to, a co to jest w tej przystawce? Jakaś pasta?
Smarowidło z fasoli.
Ach, z fasoli. O, dziękujemy bardzo. Marek, możesz się poczęstować.
Oczywiście. Ja lubię takie rzeczy bardzo, ale to kojarzę to smarowidło.
Zupa poszła w odstawkę. Pycha.
Ale miniaturka.
Wiem.
Będziesz na miniaturce.
Nie wiem, co jeść. Zupę czy to?
I jak smakują?
Sprawdzam.
Ale każdy inny widzę u ciebie też jest.
Tam mam z kapustą i grzybami, super. I dotarliśmy do wieży ciśnień. To idziemy.
Dotarliśmy.
176 stopni, <laughs> czyli schodów. O to chodzi. No ale widok jest...
Słychać.
Słychać, Marek zasapany, ja też zadyszka, ale pięknie. Pięknie widać już całą właściwie panoramę. No i wieża ciśnień za nami. Ja bardzo lubię takie miejsca. Słuchajcie, jak tak oglądaliśmy, to faktycznie w wielu miastach w Polsce są takie wieże. Nie wiem, czy wszędzie odrestaurowane w ten sposób, odnowione jak ta. No takie miejsce rzeczywiście turystyczne. Także zaliczone, a teraz idziemy po bydgoskie króweczki. Jest motywacja, nie Marek?
No ba. Ale tu jeszcze...
Ale wiecie co, jeżeli chodzi o słodycze, bo pisaliście mi w komentarzach, szczególnie tutejsi mieszkańcy, że musimy spróbować lodów z Sowy. Wiemy o tym, kochani, także już mamy zaliczone. Pyszne rzeczywiście te lody, super smaki. Czasami takie niepowtarzalne jakieś, chociaż teraz wiecie, tych smaków lodów jest bardzo dużo.
Ale co najlepsze, mogę?
No, musisz nawet.
Możesz przytrzymać?
A czekajcie.
Najlepsze jest to, że kawiarnie Sowy są praktycznie w całej Polsce już teraz, ale lody to są chyba tylko w Bydgoszczy. No nie wiem, czy może w Toruniu jeszcze są. Ale tak to z lodami się nie spotkałem w żadnej takiej kawiarni, na przykład w Katowicach. Jak są, to są, wiecie, te takie ogólnodostępne, ale Sowy to nie wiem, czy tam możecie... <laughs>
Także Marek korzysta o ile wlezie, nie?
Tak, już dzisiaj zaliczyłem za wczorajszą zaległość, bo wieczorem poszli...
Jaką ty miałeś zaległość?
O, no bo nie zdążyliśmy kupić i dzisiaj zaliczę dzisiejszą zaległość. No i tak wiecie, żeby być szczęśliwym człowiekiem, lodzika sobie trzeba zjeść.
A czy ty masz lustro w domu?
Ja słuchajcie, mam lustra w domu i to nie jedno i za każdym razem jak patrzę w lustro, widzę szczęśliwego człowieka, a jak pomyślę o tych lodach dobrych, to już w ogóle szczęście razy 4, a jak zjem, to szczęście razy 10. Także wiecie, chcecie być szczęśliwi, to można sobie coś słodkiego zjeść.
No. To trzeba spełniać swoje marzenia.
Oczywiście.
No i czas na troszeczkę energii. Trafiliśmy do Katarynki. Rurka ze śmietaną. Bardzo dobra. No i oczywiście do tego czarna kawa. I jeszcze spojrzenie na Bydgoszcz.
No nie do końca, nie.
Brda. O, odbijam się w szybie, ale tutaj towarzystwo spakowane. Proszę, walizeczka Michasi. Plecaczek, łóżeczko pościelone ładnie.
Tak.
Ale to nic, bo trwają właśnie nagrania, słuchajcie.
Gotowa.
I nie tylko na vloga.
Tutaj część nasza, jeszcze tutaj jakieś rzeczy, tam wszystko ogarnięte. Jeszcze nagrywamy, prawda? Przed wyjściem.
Tak. Nagrywaliśmy teraz film do Michasi, początek filmu do Michasi, na Misia i ja, także wpadajcie w piątek.
A jak to się dowiecie w piątek właśnie, a nie w sobotę?
No nie wiem, nie, chyba w sobotę.
Piątek albo w sobotę.
Nie, chyba będzie w sobotę, tak jak był.
Wakacje w soboty, tak?
Także wpadajcie, ale słuchajcie, coś nowego, coś nowego, starego, dobra. Już nie będzie żadnych vlogów, tych wielkie powroty. A za chwilę będziemy jeszcze nagrywać TikToka, ponieważ, słuchajcie, jest taki problem, że my już dzisiaj wyjeżdżamy.
No Marzena i Marek.
Nie mamy jak nagrać takiego, wiecie, typowo kulinarnego, więc Marek wpadł na genialny pomysł, że nagramy część w hotelu, część w aucie i jeszcze część gdzieś tam w domu, także też wpadajcie.
Ale kulinarnego?
No. Marzena tu coś przygotowuje.
Nie, ja się pakuję. Tu jeszcze tylko ogarniam. Pokażę Wam, co z Bydgoszczy typowo. Króweczki. Krówki z Bydgoszczy, taki miks smaków. One są tutaj miętowa, waniliowa, tak, o smaku miętowym.
Miętowa jest?
Ja też chciałam.
Tutaj jest czekoladowa.
Poczekaj, może niżej, bo kamera...
Nie widzicie.
O, a tu za cena?
I to jest...
Nie.
Nie, to jest kod 28.
Ile ona kosztowała w ogóle?
To nie jest cena.
Nie wiem.
Także kilka paczuszek takich bierzemy, ale zobaczcie, co sobie Marek kupił. To jest bydgoska wytwórnia mydła.
Ja wam powiem, że pierwszy raz się spotykam z czymś takim jak perfumy w wosku.
Ale czekaj, to jest puste? Co to takie lekkie?
Ale zapach jest... No bo to jest dużo pakowania, mała zawartość.
Aha, wiecie co wam pokażę? Otworzę to.
To jak się nie mylę 45 albo 9 zł kosztowało.
Tak to ładnie jest. Tak, pieprz i wanilia.
Nie, 9, bo moje to kosztowało.
Tak.
Taka jest nazwa zapachu.
Zapach jest po prostu obłędny.
Takie lody.
Takiego... No właśnie. To pachnie takimi lodami, taką, wiecie, śmietanką.
Tylko tak, jak tego używasz? Smarujesz gdzie? Za uszami, tu gdzie jest...
Wiecie co? No ja to po prostu biorę tak, nie? I sobie tu, i sobie tak wącham to, bo zapach jest...
To jak tabakę kiedyś się robiło, <laughs> wiesz, i kichało.
No, ale naprawdę fajna rzecz. Pierwszy raz z tym się spotkałem i co dobre, że można to kupić nawet przez internet. Także to mnie cieszy, bo wiecie, jak mi zapachu kiedyś braknie, no to co wtedy zrobić? Do Bydgoszczy nie przyjadę, bo przecież za daleko.
Ale to pachnie, mówię wam, nie?
Naprawdę, zapach jest obłędny.
Michasia, czujesz?
No, takie lody.
Bardzo ładnie.
Pierwszy raz się takim czymś w ogóle spotykam, żeby był zapach wosku i jeszcze taki zapach.
No, naprawdę.
Piękny.
Bardzo ładnie i rzeczywiście ta wanilia tu dominuje.
No i teraz muszę się, wiecie, teraz wysmarować cały. Marzena mówi za uszami.
Ale nie będziesz miał uczulenia jakiegoś.
Nie, wczoraj się już smarowałem.
Kończymy pakowanie. Pobyt w Bydgoszczy był bardzo miły. Hotel, w którym spaliśmy, hotel Focus też. Oceniamy bardzo dobrze, fajnie nam się tutaj spało, obsługa bardzo miła, niczego nam nie brakowało, także rzeczywiście duży plus. Wracamy do domu, wszystkich widzów pozdrawiamy, których spotkaliśmy tutaj, bo tu też było sporo spotkań i w różnych naprawdę <laughs> miejscach. Także serdecznie Was pozdrawiamy, dziękujemy za miłe słowa, każde pozdrowienia. Bydgoszcz żegna nas piękną pogodą, zresztą w całej Polsce pięknie. Nadchodzą 2-3 dni upałów, także będzie letnio, bardzo letnio i typowo letnio. Życzymy Wam dalej udanych wakacji.
A wracając jeszcze do upału, teraz mi się przypomniało, oglądałem prognozy pogody na TVN24 i wiecie co, bardzo specyficznie pokazywali mapkę pogody. Polska i tak, chmury, które się przesuwają z zachodu na wschód, po czym taka statyczna mapka, gdzie jest samo słońce i do końca nie wiadomo, czy będzie słońce, czy będą chmury. Także takie, wiecie, takie cudo.
O, właśnie. No, jak to bywa z pogodą? Pogoda zmienną jest, a to, co oglądamy w telewizji, to są tylko co? Prognozy. Także zawsze jest taki, wiecie, wyjście awaryjne.
Bajki.
Także dziękujemy Wam za oglądanie vloga. Ja tak spoglądam jeszcze, wiecie, tu przez to okno jest piękny widok. Dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, jak Wam mijają wakacje, gdzie jeszcze będziecie w te wakacje. No i cóż, widzimy się już na starych śmieciach u nas. To na razie.